Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bezbek, a to kolejny odcinek Tube Tycoon, tym razem już trzeci. Pograłem sobie troszeczkę prywatnie, mamy 23 dzień. Jeszcze o tak, troszeczkę źle rozpocząłem, niech to się tam bierze. Wy tego nie widzicie, tak? To jeszcze jest prywatnie. <clears throat> Na 24 dniu zacząłem. Miałem 800 subskrypcji, także tutaj czterej bardzo mili youtuberzy mi powiedzieli, że nie, jesteś zły. I troszeczkę mi ich było. No tak jak mówiłem, uparli się na mnie, uperli. W każdym razie idziemy spać. W ogóle jesteśmy już tacy bogaci, mam 1000 hajsu, 92 nagrane filmy i 500, no 600 subskrypcji. Więc tak, w ogóle ja bym wymienił, nagrał ostatni odcinek Pikamonów. Czekamy, czekamy, czekamy. Ogólnie może się poprawić jakość tego filmu, bo nagrywam głos i jakby dźwięki z gry oddzielnie. I Sapera też sobie 40 odcinek ostatni nagram. No i nową serię jakąś trzeba wziąć i nagrać. I wiele osób, bo jeszcze nie mogę. P, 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 P. No nie wiem, nie wiem. Tube Tycoon gra nagrana, aha, okej. Mario gra może być nagrywana. Może Angry Penguins niech będzie na slocie pierwszym. Troszeczkę za wcześnie to chyba wziąłem. Ale dobrze, no i o, kolejna zła passa. No i nawet nie wiem, czy dobiję w tym odcinku do 1000 widzów, jak tam tak będą minusować te filmy. No i Angry Penguins zrobiło dużo wyświetleń. No i mam już. Naruciak nas poleci. To może jeszcze jedną sobie nagramy i na drugim slocie Need for Sleep. Gra dostępna. Koszt. No kupmy sobie tą grę. Ma za mało energii. Aha. Czyli to tak. A co ja mam teraz zrobić? O Boże, ruszam okno, a tak nie można. Co ja mam teraz zrobić? Wrócić mam.
No ciekawe, czy ono się przyjmie, ten Angry Penguins. O Boże. Jaka ona jest słaba. O Jezu. A, czytam sobie komentarze, tak? Pikamony. Bardzo piękny montaż, oby tak dalej. Najszybszy. Ten typ filmów nie jest w moim stylu. Coraz gorsze te filmy. Bombowe. I love you. Kocham twoje filmy. To już było. Weź nie nagrywaj, kup se słownik, weź wyjdź. Koniec 24 dnia. Przepraszam was na chwilę. O, jednak nie. Chciało mi się kichnąć i tak już odsunąłem mikrofon od buzi, tak odchyliłem się i tak. <gasps> O, i mi wtedy przeszło. Takie tam z życia. Angry Penguin się nagrywa, weźmiemy sobie może prosty vlog o Facebooku, niech będzie. No i to robi porządne wyświetlenie, tak? Zagrajmy w to, chyba już czytałem. Nie, tego nie czytałem. Wspaniały, merytoryczny materiał, czekam na więcej. Bardzo piękny montaż, oby tak dalej. Strasznie to jest nudne, co to ma być, postaraj się bardziej. Niezły filmik, 9 na 10. Przyszedłem, tylko poczytać komentarze. Wszystko dla pieniędzy, wypad z YouTube'a. Jeszcze sobie Angry Penguins weźmiemy. No i już mam 900 subskrypcji. No to nieźle. I kolejny komentarz. Jesteś wolny w sobotę, kiedy kolejny film katastrofa, już ktoś tu nagrał, kup se słownik. Dobrze, więc tak, może weźmy sobie w karierze. Mam 2 punkty do rozdysponowania. Gry wieloosobowe. Wymagane punkty. Kupowałem sobie gry wieloosobowe, jej. No dobrze, to niech się nagrywa jakoś w tle. I teraz tak, gry wieloosobowe. Tu są gry, ale mało ich.
Worms, okej, ja jestem fanem Wormsów, więc nagrajmy sobie. No nie robi to jakiś nie no, w sumie dobre wyświetlenia. Wow, tego chcę na YouTube. Słuchać strzały. Nic nie słychać. Wspaniała łapka w górę, znowu pierwszy, strasznie to jest nudne. Retoryczność tego filmu jest na poziomie zerowym. Już znam na pamięć to wszystko. Może będę sobie jednego Wormsa wrzucał dziennie, dwa Angry Penguins i coś jeszcze. Może tak, nie będzie. Czyli coś jeszcze muszę nagrać, tak? Saper myślę, że będzie to... Będę cały czas miał tego sapera. Saper się dobro ma wyświetlenia, więc będę go wrzucał rzadko, ale będę miał dużo wyświetleń. Taki jest plan. Zobaczmy, czy on się tylko sprawdzi. Kiedy kolejny film? Coraz gorsze te filmy. No i w sumie plan był dobry, tak? Przekroczyłem 1000 wyświetleń. Chyba to jest mój pierwszy film z 1000 wyświetleń. Tego chcę na YouTube. Świetne, nigdy się tak nie bawiłem. Jaka nutka. Kto ogląda w 2050? Kiepska jakość, mało dobrego kontentu. 2 na 10. I więc tak, zgodnie z planem Worms i Saper mają dużo, więc może... O, Saper niech będzie. Czekamy, czekamy, czekamy. Chociaż w sumie nie powinienem chyba dwóch saperów z rzędu wypuszczać. Ale jak na to tak czekają, to jeszcze Worms weźmiemy. No i zobaczcie, już mają mniej wyświetleń, a miały tyle, no, oglądalności. Tak ludzie na to czekali, a jest 500 wyświetleń. To już Worms mają więcej. No już widać, że to jest lepszy film. Prawie 700 wyświetleń. Teraz Angry Penguins i może jakiś film do tego. 1189 subskrypcji, no nieźle. Co jakiś czas chyba lubicie, jak wasz twórca da jakiś vlog, więc ja też, jeżeli o czymś pogadam, to myślę, że to dla mojego 1100 widzów też to będzie satysfakcjonujące. O Jezu, ale dostałem. Od kilku tych mam pozytywny bilans, więc jest dobrze. Ile? Co?
Nigdy się tak nie bawiłem super, więc takich filmów super. Czekam na kolejny film, już ktoś nagrał popra. Co? Ile tego? Dobrze. Już takie mamy, takie... Z jednego filmu dostałem 20 zł. Może pingwiny najpierw? No czekajcie, zobaczę, czy nadal to ma takie... Jakie to ma duże... No... Popularność. Te vlogi. A ja chcę być tym youtuberem, a... Moje vlogi mają więcej wyświetleń niż filmy. Niż gry znaczy. No i Wormsy znowu coś zrobiły. No nieźle, nieźle. Znowu 1000 wyświetleń w Wormsach. Saper już, no mniej, tak. A jeszcze mogę jeden film nagrać. To Angry Penguins. Niech będzie. Może już nie będę czytał tych komentarzy. No pingwiny mają zawsze te 600-700 wyświetleń. W porywie do 800. No i o co ci chodzi? Co te pingwiny ci się nie podobają? Masz coś do pingwinów? Koniec 28 dnia. Okej. Nagrajmy grę. Wormsy, zacznijmy od tego. Teraz pingwiny niech już się robią i zobaczymy na wyświetlenia Wormsów. No, pod tamtym było chyba więcej. Będzie 1000? Nie będzie. Nawet 900 nie ma. A Saper teraz. Saper ma bardzo duże, jak to się nazywa? Zainteresowanie. O, brakowało mi tego słowa. Więc powinien więcej ten Saper zrobić. No i o, czy hicior będzie? Ale będzie hicior. O Jezu, tu będzie 1700. No, prawie. O Jezu, Saper. Jak wypruł. Dobrze, co tutaj?
Oddała nam panna Lotta. Aha. To są tacy youtuberzy tacy nie za duży raczej. No jest niby Naruciak, Default Karolek, ale tak, jestem Jack i te inne to są takie... Nie wiem, przynajmniej ja ich nie oglądam. Ja tak mam, no i... Ja tak mam. Aha, polecane 300. 300 widzów, nieźle. Wormsy. Co by na to, żebyśmy teraz nagrali film? Prosty vlog. Okej. W Facebooku. No i Wormsy jakieś tam wyświetlenia mają. No i Facebook też. Nieźle idzie. Saper teraz. Wormsy już były. Facebook ma 1000 wyświetleń, już ponad 1400, no to sporo. O, i Bionic, Bionicle. Nawet mnie polecił. Saper, no to Angry Penguins. Już te Angry Penguins aż tak się nie ogląda. Saper tak mało. Ej, no miałeś więcej. Saper ma najwięcej, a robi mało wyświetleń, przynajmniej tutaj. To Angry Penguins, co ma tyle, co ma dwa razy mniej niż Saper, robi dwa razy więcej wyświetleń. No ale 2,5. Zacznijmy sobie od tego Sapera zaraz. Czekajmy jeszcze. Czekajmy, czekajmy. Teraz Worms. No już mam 2500 widzów, no to już tacy jesteśmy, tacy mali youtuberzy. No i Saper zrobił teraz... Nie rozumiem tego. Raz robi 500, raz 2000, ten też 2000. O co w tym chodzi?
Więc patrzcie, jakbym miał 419 i 13 komentarzy, no to by troszkę zajęło cały odcinek. Więc Sapera drugi raz nagrajmy, zobaczymy, co się stanie. Tutaj zrobił 2000 wyświetleń, a tutaj ciekawe ile będzie, jestem ciekaw. No już mniej. Nie no może, nie no, w sumie też dużo. Trzeba Sapera nagrywać. Koniec 31 dnia, no mam 2000, to sporo. Nie powinienem chyba <clears throat> dwóch takich samych filmów z rzędu nagrywać. Ale spróbujmy, spróbujmy. Teraz nagrywamy sobie Wormsa. Wormsy teraz powinny dużo zrobić. Tam też chyba sporo zrobiły. No, 1500 tutaj, Naruciak, dziękuję. No, Worms no taki. Może być, tak. Ale szału nie ma. O, jestem Jack, 3, no, nie wiem, nie dojdziemy w tym odcinku, zaraz będzie koniec odcinka, ale prywatnie może dojść do 5000 subskrypcji i w następnym filmie spróbuję dojść do 10. Myślę, że tak będzie najlepiej. O saksofonie sobie nagrajmy. No. I tym razem Angry... Co? Zła passa? O co ci chodzi? Jezu. Jak nagrywam za dużo takich samych filmów, to już te złe passy się robią, z tego co zauważyłem. Więc... Okej. Koniec. Już mam 2600, więc tak, ja proponuję Wormsy zakończyć. Nie no, one dużo wyświetleń robią. Dobra, pozakończajmy te dwie serie. I to net na raz. Wziął. Ciekawe ile to zrobi wyświetleń. No, mało. Dobrze, że już zakończyłem, bo nie wiem, co by teraz się stało. I tutaj weźmiemy Need for Sleep. Grał na pierwszym slocie.
I a nie, poczekajmy jeszcze, poczekajmy. Nagrajmy sapera. Jak tam, no... Saper się jednak lepiej sprzedaje. <clears throat> Ale Need for Sleep też jest dobre, tak? Trzeba jakąś mieć zmianę na kanale, żeby nam nie hejtowali go. No i Saper. Jak to Saper robi wyświetlenia? No i dobra. W koniec 33 dnia i koniec tego filmu. Więc jeżeli Ci się podobało, zostaw lajka, łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, zostaw suba. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć.